No dawaj.
Siemaneczko, jestem Skaza, a to są moi przyjaciele.
Jay.
Tiger. Łazanek.
Dzisiaj wyruszymy na podróż do lasu przez głąb lasu dżungli. Idziemy!
Masz łazonek.
Zaraz, fajny tekst. Ładny lasek nas witał, piękniutkie słońce i kilka drzewek.
I idziemy teraz pod budkę.
Kurde, ale razi!
Teraz idziemy pod budkę do lasu i będziemy podróżować.
Okej, ja muszę was wyprzedzić. No lepiej będzie, dobra.
Teraz idziemy pod budkę do lasu i będziemy podróżować po lesie.
A nie tak szybko!
I świeci.
Nie nadążam z tymi czasami.
No i teraz drogę i idziemy za chwilę z kwiatami.
Idziemy teraz w głąb lasu.
Dobra, wyprzedzajcie. Ale patrzcie się trochę do kamery.
Yo.
Przechodzimy teraz i idziemy.
Dobra, trzymaj.
Pokaż, może ja to wezmę. Leć.
Dobra.
Powoli. Powoli. Puść telefon.
<laughs> Rzuć telefon, jeszcze czego.
Dawaj, dawaj.
Masz łazonek.
Bo? Dobra, nasi koledzy wybrali drogę. Niestety.
Droga, idziemy do...
Boją się, idziemy drogą.
Dawaj.
Dobra, lecisz. Lecisz.
Nie ta droga.
Ej, łap!
Pomylimy.
Skaza!
No dobra, dawaj.
Dobra?
Dobra, no
Idę, daj.
Łap.
Nie, nie rzucaj.
dobra.
Telefon podryfował.
Kilka sekund.
No i
Powietrze.
Masz łazonek.
pomylimy trochę.
Przez powietrze telefon se poleciał.
Trochę my pomylili drogę. No i
No, tam nie ma wyjścia.
wejdziemy później w inną.
Jak się da.
Tiger, daleko jest ta? Tiger, daleko jest ta budka?
Widzicie, widać.
No.
Widać też jak. Dobra.
A, i sobie przypominam, jakbyśmy poszli tam, tędy.
To by my wyszli tam prosto.
Ale tam jest zagrodzone.
No, ale by my wyszli.
Trochę racji mają.
To jest ta droga nasza.
To jest ta i idziemy tam.
Tędy.
Ej, mami. Przypominam, że chłopaki szukamy grzybów jeszcze.
Nie tylko idziemy pod budkę, ale też na grzyby. Zobaczymy, co będzie się działo.
Idziemy.
I co teraz tu?
Dobra.
Skoczę.
Leć, leć.
Dobra, daj doskoczę tu.
Łazanek, uważaj, masz.
Skaza wyszedł bez problemu. Ja łazanek, problemy.
Łazanki zawsze mają problemy.
Cicho siedź.
Łazanki to dobre zwierzęta.
Cicho mówię.
Najlepsze są do jedzenia.
Brać kije. Widzicie, tam jest droga do odkupienia przez Pana Boga. Ale póki co idziemy. Zajebiście ciemno. Dobra, będziemy wychodzić już powoli. Dobra, idziemy główną drogą. Przez las.
Uważaj!
No i teraz idziemy przez las.
Dobra.
No i za chwilę wyjdziemy.
No chyba jednak nie, bo nie wiadomo, gdzie my jesteśmy.
Wiadomo, w lesie.
Koło drogi jesteśmy już. No niedaleko.
Chłopaki, pozdrawiamy kogoś?
Pozdrawiamy całą szkołę na Milówce.
I szóstą klasę, pierwszą, drugą, trzecią, czwartą. Ze szóstej Olę Zabawę, Kingę Bocheńską, Kingę Wróbel, Dominika Adamczyk i Gabrielę Batko.
Ty, lecie! Lecie, panowie!
Wezmę to.
Dobra, leć!
Leć!
Co tu masz?
Cioto!
O kurde, nie kameruj!
<laughs> Dawaj!
Kameruj go!
Masz!
Nasz kolega Łazanek.
Kokroku!
Miał problemy z wejściem.
O co? Każdy człowiek ma jakieś problemy, nie?
No ale dał radę i idzie.
Nie pasuje to wynocha.
Najbardziej co mają Gandzimale na blisko.
I pozdrawiam też piątą, nasze dziewczyny z piątej klasy, Izę i Olę.
I oczywiście nas.
No i oczywiście naszą czwórkę.
No oczywiście sami się pozdrawiamy.
Ja, Tiger jestem.
Łazanek.
Skaza i Jay.
Idziemy w las.
Tu by było, proszę Państwa,
Idziemy w las. Odcywilizowani od świata.
tutaj by było dużo grzybów, ale nie idziemy, bo nie wiemy, gdzie wyjdziemy.
Gdzieś pod budką. <laughs>
Nie? O, mrowiska. O, nagrywka z
Kolejne.
I chyba cię...
mrowiska.
Dobra, lećcie.
Tu są mrowiska dwa, a tu są jeszcze raz. I idziemy pod te mrowiska.
Ile mrówek?
Tutaj mrówki. Nie, debilu, co to? Nie tak. Mrówki wyszły.
Psychopaci.
Dał nie. Ej, jak to leśniczy zauważy, że kle.
Zaraz piszemy.
No dwa!
No idziemy. Tu jeszcze jest jedno mrowisko, tu
To tak, tu drugie.
Nie.
drugie. No i teraz idziemy po budkę.
Pamiętajcie dzieci, nie niszczcie mrowisk. Skaza jak najszybciej się da biegnie. Sprinter. A najwolniejszy z nas wszystkich.
Nie do chuja.
Tajto.
Siema.
O!
I teraz idziemy,
Widzicie ten znak? Zapamiętajcie sobie go.
bo on będzie dużo dla was znaczył. Będzie dla was dużo znaczył na przyszłość.
O, w tym właśnie miejscu, oto tam widzieliśmy małego dzika.
Kiedyś w niedzielę tydzień temu.
Strasznie długo. Przyrzekam.
Jeszcze mamy trochę drogi do przejścia, a nie bójcie się, zdążymy do znaju.
Dzisiaj mamy wieczory. Ale dobrze, jak to długa droga, to krótka droga.
A może zatrzymaj na chwilę?
Nie.
No, ale tylko mamy jedno zmartwienie, że coś nam wyskoczy na drogę, ale to nieważne.
Chcemy. Dobra. Dobra. Chcę zaprosić wszystkich, którzy to oglądają, do Małopolski, do szkoły. Niech się wprowadzają, bo to będzie więcej pieniędzy dla szkoły.
I to będzie ładna szkoła.
To gimnazjum możliwe, że tu będzie.
Dzisiaj ją remontują. Jak wyremontują, będzie tak ładna. Przychodźcie.
Im więcej osób,
Zachęcamy was, żebyście się uczyli. Fajna nauka, postawa też fajna. I dużo, dużo zabawy i gry.
tym więcej pieniędzy, więc gimnazjum mogło być.
Polecam, Ewa Wachowicz.
Ej, bo J gdzieś uciekł. Pomóżmy mu.
Chodźcie, idziemy.
Coś J zdobył?
Myślałem, że to grzyb, ale to tak naprawdę był Nie, kasztelan.
Był banan!
Niepasteryzowany.
Żeby nie było.
No tam, ja bym poszedł ten, który widać już trochę widać budkę.
Widać, widać, widać trochę tylko drzewa.
No?
No.
Budkę też trochę widać. Możemy tędy iść.
To gdzie?
Idziemy?
Ja to nie idzie.
Nie.
Dobrze, to chodźmy drogą.
Ej, rozglądajcie się, bo nie wiadomo.
Trzymajmy się. Czy biegnie za nami?
No, to sobie chyba... No ja serio!
Jakiś zwierz.
Żart!
Dobra, bądźcie trochę ciszej, bo może być leśniczy.
Jak to widzimy sobie?
Później trzeba ten film oglądnąć, ale zanim wrzucimy.
Wcześniej i święta będziemy.
Ale
Postaramy się jeszcze tak z godzinę być w lesie.
Jak damy radę i leśnicy nas nie pobije.
No, w sumie nie pobije, ale można nas wygonić. Ale my szukamy grzybów, powiemy. No i nie mamy się czego bać.
Jeśli wam
Prześpimy noc. Nasze wyzwanie.
się spodoba,
Prześpijcie noc w lesie.
nasza ekipa i nasz pierwszy odcinek na YouTubie, to
To dawajcie łapki w górę.
i napiszcie w komentarzach, gdzie mamy iść. Na górkę, czy do opuszczonego domu.
Na taką fajną skałkę, czy do opuszczonego domu. Ta skała to wygląda tak.
W Grabnie.
Taka jest stroma. No ale zobaczymy.
Nie boimy się.
Jak będziecie chcieli, to pójdziemy na skałkę.
A ten sobie łazi, Spiderman.
jakie suche, chyba puste w środku.
Niemożliwe.
Dobra, idziemy.
Chodź, bo mamy
Nie bawcie się i idziemy.
Celebryty splash.
Chodź, Ozanek.
Jak rosną do bagna.
Jaki Adam straszno.
Dobra, biegniemy.
Tam robią.
Dobra.
I idziemy. To już będzie ostatni skręt do budki.
No chyba.
Błagam, żeby było ostatni.
No,
Jeśli jak
Za to ma być łapka w górę, jasne?
jeszcze mamy jeden skręt.
Łapka musi być.
A może jeszcze pójdziemy kiedyś tam prosto i wyjdziemy koło Olszyn.
Jak damy radę.
I oczywiście ktoś inny weźmie telefon.
No. No, jak będziecie dawać łapki w górę, będą 3000 łapek, no to wtedy pójdziemy.
10 łapek w górę, kolejny odcinek.
Łapka w górę.
10 na serio, on się żartował. Za dużo ogląda filmów na YouTubie.
No. No, może także jak będzie 50 łapek w górę, to w następną sobotę będzie nowy film.
On się żartuje, naprawdę, tylko 10 chcemy. Nie chcemy być milionerami. Chcemy nagrywać na YouTubie.
Ale chcemy być milionerami.
Jednak.
Ma trochę racji.
10 łapek wystarczy, bo...
I ostatnia prosta do
I jesteśmy pod górką.
I do piekła.
potem śmierci.
<laughs> Zesrałbym się.
Dan, dan, dan.
Dyn, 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 dyn.
Kurde, ale słońce razi.
Razie na łebie,
Łazi.
Ja w cieniu, kurde, razi.
ale idziemy.
Chodź, idziemy.
Patrz, tu jest słońce. Tu kolejne słońce i tu słońce.
Ganji ma nawet się.
I tu. I teraz idziemy.
Gdzie ty masz tę budkę?
Tam.
Już, już widać ją. Nie bójcie się, nagramy wszystko.
Jak dojdziemy?
Nawet jak już na wyjadę.
Nawet w Czarnobylu.
Najlepiej będzie, jak będzie coś nas zgoniło. To wtedy będzie najlepsza akcja. Wtedy 50 łapek w górę.
Nic nie będziecie widzieć.
I wywrócimy telefon do wasy.
No i nie dodamy tego filmiku.
Jeżeli chcecie, to możemy nawet wrzucić coś o Czarnobylu.
Jak chcecie, możemy nawet jutro film wrzucić, tylko jak będzie dużo łapek.
50 max. Pamiętać, 50. Jest! I ta budka!
Dawajcie łapki w górę. No i dziękujemy wam za wszystko.
I wbijamy.
Fajny widok! Zaraz będzie jeszcze lepszy, jak wyjdziemy na prostą.
Dobra.
Pozdrawiamy szczególnie szóstą klasę i z piątej dziewczyny. To jest nasza, dla nas najważniejsza osoba.
Dobra.
Czwartą, trzecią.
Posłuchajcie. Na razie koniec pierwszej części. Jak wejdziemy prosto do budki, to wtedy zaczniemy nagrywać drugą.
Nie.
Nice.